Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z browaru Tartarus Beers z Yorkshire i jest to King Arthur. Król Arthur. Jest to barley wine, 13,2% alkoholu. Królewskie danie, nieprawda? Królewski trunek, super. <clears throat> Jak zwykle piękna etykieta. Mają wspaniałego artystę, na pewno. Gdzieś tu coś? Nie, tylko skład jest woda, jęczmień, cukier, chmiele i drożdże. No, dużo nie napisali, ale już na swojej stronie napisali troszkę więcej. Gdzieś zgubiłem notatki. Gdzieś tutaj nie ma. Fajnie. W każdym razie były to angielskie chmiele, które dodali, żeby uczcić króla. Fuggles, Bramling Cross i był jeszcze trzeci. Fuggles? To już mówiłem Fuggles. Jeszcze był trzeci, też taki bardzo brytyjski. Do tego, do warzenia dodali też do fermentacji golden syrup. No nie wiem, czy tutaj czy jest taki odpowiednik w Polsce. To jest troszkę podobne do sztucznego miodu, ale ma taki swój charakterystyczny, karmelowy troszkę aromat i smak. No tak udaje to miód, powiedzmy, nie? Także to też jest taka bardzo specyficzna brytyjska rzecz. Także bardzo brytyjskie podejście z brytyjskimi chmielami. I proszę bardzo, <clears throat> oto Król Artur. Ciemnorubinowe. Ja bym powiedział nawet, jak podstawię tutaj pod lampę, że wygląda na klarowne. Piana beżowa, to już zdążyła opaść, została tylko obrączka, ale dosyć ładnie wyglądała. Wiecie co? Aromat jest naprawdę bardzo fajny. Dużo suszonych owoców. To piwo ma aromat, oczywiście jest taki zintensyfikowany, wzmocniony, ubogacony, ale <clears throat> Takich bardzo tradycyjnych strong ale brytyjskich. A taki powiedzmy Bishop's Finger. 1680 coś tam, nie pamiętam. Ale bardzo brytyjsko pachnie. Suszone owoce. Mnóstwo suszonych owoców. Przypalona skórka od brązowego chleba. Bardzo dużo takich melanoidowych nut. Jest też taka właśnie słodycz od tego syropu złotego, golden syrup. Miodowe nuty, karmelowe. Uff, naprawdę tu się dużo dzieje. Takie owoce pestkowe, morele, suszone jagody, znaczy jagody, raczej takie właśnie jeżyny, rodzynki, coś w tym stylu. Trochę migdałowo, troszkę jest alkohol, ale ten alkohol jest taki likierowaty, przyjemny, słodki. No genialny aromat, genialny, dobra. Spróbujmy, wasze zdrowie. Oczywiście pełne, bogate. Super. Ale zaskakująco pijalne. Się fajnie pije. 13,2, a pije się powiedzmy jak 7. Nie? Taki wiecie, imperialny peculiar, powiedzmy. Coś w tym stylu, coś w tym stylu. Jest dużo paloności. Właśnie ta przypiekana skórka od chleba. Jest też taka miodowa, właśnie ten golden syrup się tu pojawia. Są te rodzynki, troszkę migdałów, troszkę takich owoców pestkowych się pojawia.
Jest lekka cierpkość, ale i słodycz. Taka syropowość jest zdecydowanie. Ale to jest bardzo przyjemne. Jest ten likierowaty alkohol, ale on jest miły. Jest trochę więcej go później na końcu. On się miesza z goryczką, która jest właśnie taka angielska, właśnie z tych angielskich chmieli. Ziołowo-trawiasta, lekko ziemista. Jest super. Jest też bardzo ładne rozgrzewanie później w przełyku. To zostaje. Ale ten alkohol nie przeszkadza. On tylko dodaje majestatu temu piwu. Jest naprawdę bardzo przyjemnie. To piwo jest zadziwiająco łatwo pijalne. Wow. Fajna goryczka. Dużo suszonych owoców. Tych malenoidowych nut. Miód, ten złoty syrop, karmel. Jest fajnie. Jest naprawdę fajnie. Bardzo dobre piwo. Zdecydowanie jest warte spróbowania. Jeżeli tylko będziecie mogli, spróbujcie sobie piw Tartarus Beers. Miałem kilka i nie zawiodłem się na żadnym. Naprawdę pasja w każdym łyku. Te piwa są dopracowane, te piwa są przyjemne, łatwo pijalne, pełne smaku. Tak jak i to. Wspaniała rzecz. Zamówię sobie więcej <laughs> chyba. A czy nie, zamówię sobie inne piwa, no bo żeby się nie powtarzać, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji, no przynajmniej mam taką nadzieję. Prześlijcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego wideo. Wasze zdrowie. Cheers!